Kiedy wydaje ci się, że nie umiesz budować, to przypomnij sobie ten film i wtedy zastanów się jeszcze raz. Tak, słuchajcie, to jest mój pierwszy domek, który powstał kiedykolwiek w Minecrafcie. To jestem ja, Neressia, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w dość nietypowym odcinku, który obiecywałam już jakiś czas temu. Jak widzicie, jestem na survivalu, a to jest mój, legitnie, to jest mój pierwszy dom, który wybudowałam kiedykolwiek w Minecrafcie. I jakby ktoś pytał, to tak, jestem Alex, bo nie mam internetu, ale w tym czasie mam czas, żeby nagrać dla was ten odcinek, także sorry. Deal with it. Pozwólcie, że przełączę się na trochę wygodniejszy tryb patrzenia. To jest mój pierwszy domek, który powstał kiedykolwiek w Minecrafcie oraz moja pierwsza faremka. Jak widać, miłość do brzózek była we mnie już od zarania dziejów. On jest lekko zdewastowany, dlatego że zbudowałam go, jak widać, na pustyni. No co nie było wówczas najlepszym pomysłem, jak wszyscy wiedzą, na pustyni jest zawsze więcej mobów. Ciekawi mnie, czy jest tutaj jakaś kopalnia, bo nie przypominam sobie. Nie. I to by się zgadzało z tym, że w skrzynkach nie znalazłam żadnych diamentów <laughs> również, także um, sorry, biedny Nereś, niestety. Ale kolejną, y, kolejnym przystankiem naszej przygody było e, bardzo ciekawe miejsce. Postaram się tam dotrzeć i zaraz wam pokażę. Dolatujemy na miejsce, patrzcie, co tu się dzieje. I to była moja druga baza, która powstała dokładnie na tym samym świecie. Tam jest pustynna, tutaj zaraz jest zwykła. Niestety widziałam, że w trakcie odpalania tej, tego świata na innych wersjach Minecrafta coś tutaj się z mapą porobiło, ale to spokojnie. No, całe szczęście jakby nie będę już jej wykorzystywać <laughs> do grania. Została w ramach ciekawostki. Oczywiście denerwowały mnie dalej moby, więc zrobiłam sobie, przygotowałam sobie mur z kaktusów. No, całkiem spoko rozwiązanie jak na początek. Mały lasek z drzewkami, bardzo <laughs> mały lasek z drzewkami. Zagrody ze zwierzątkami, proszę bardzo. I może wejdźmy do domku. Tak, zbudowałam dom z kobla. Przy zmianie wersji też, jak widać, drzwi niestety uległy awarii. Poza tym wszystko jest niskie, ciasne i dziwne. Dużo szkła. Dziwne drzwi. Tutaj taka antresolka mała, coś, coś w rodzaju antresolki. Moje nadjedzone ciasto, ojej, <laughs> jeszcze jest nadjedzone. I słuchajcie, najbardziej dumna byłam oczywiście z podziemi, dlatego że uwielbiałam mój magazyn, więc taki posegregowany magazyn raczej nikogo nie dziwi. To jest chyba jedyny kilof diamentowy, który w ogóle miałam na tym świecie, jak widać jest prawie że nieużywany. Generator kobla. Tak? Dokładnie. O, tu jest jakieś między skrzynkami przejście. Przejście do minecarcików. Cała y, trasa minecarcikowa w budowie, także to na razie zostawimy. Tu mamy eleganckie zejście do enchantu, tak właśnie myślałam. Do enchantu, którego... Upsi. Którego nawet jeszcze nie ma. Nie wiem, dlaczego tutaj jest portal do Netheru, skoro na górze też jest portal do Netheru. Prawdopodobnie coś mi się między wersjami może zepsuło. Ale zobaczymy, wyjdziemy sobie teraz.
Yy, na górę. Wyjdziemy sobie ogrodową częścią i tutaj jest taki, chciałam powiedzieć, że ładny, ale no ładny to on absolutnie nie jest. Balkonik do ogrodu, z wyjściem do ogrodu, z pięknym widokiem na mob grinder, który nigdy nie został dokończony. To mi się bardzo podobało, że tutaj powstał takie jeziorko, elegancki taki zakącik. To była jedna z niewielu dekoracyjnych rzeczy, jak widać, które tutaj są. Ten portal jest dziwny. Ma trzy na trzy. A na wersji Minecrafta, na której ja grałam, nie dało się robić takich portali, więc prawdopodobnie został dostawiony w ramach e, żartu gdzieś kiedyś później. Tutaj również mamy takie piękne pola. Piękne pola, piękne. Jeszcze melonów nie było. <gasps> Jeszcze melonów nie było? Były melony przecież i tam coś jest. Chyba zaraz zobaczymy, co tam, co tam się kryje. Wsiadamy i jedziemy. Komu w drogę? Temu minecart. Pozwiedzamy. O, latające drzewo. Zestaw każdego po- początkującego Minecraftera. Elegancko, no proszę, proszę, jaki przystaneczek. Wysiadamy i idziemy zobaczyć, co tutaj jest. I tu jest jakiś... Co tu jest? Jakiś grinder? I tak właśnie wygląda mój pierwszy, pierwszy, pierwszy świat w Minecrafcie. Ale taki naj, najsam pierwszy, słuchajcie. Taki, który robiłam całkowicie sama, bez niczyjej pomocy i który był naprawdę moim pierwszym światem w Minecrafcie. Jeżeli kiedykolwiek będziecie mieli jakieś, nie wiem, wątpliwości co do swojego budowania, to po prostu budujcie dalej, <laughs> może kiedyś będzie to wyglądało dobrze. Ćwiczcie, bo jak widać nie każdy urodził się geniuszem. W sensie nie, żebym teraz była geniuszem, ale... Serio, Nereś? Serio? No to skoro tak sentymentalnie sobie lecimy, to zobaczymy jeszcze jeden świat. Taki, który potraktowałam trochę bardziej na poważnie niż taką rozgrzewkę survivalową i w którym postanowiłam zostać budowniczym. No siemaneczko, witam w moim zamku i ten save również będziemy zwiedzać sobie na Creative'ie, aczkolwiek jak widać już tutaj miałam dużo więcej diamentów w ekwipunku niż poprzednim razem, nawet jakiś zenchantowany kilof. I za chwilę pokażę wam wszystko, tylko chciałam powiedzieć, że kiedyś pokazywałam ten świat na live'ie i wiele osób z was mówiła, że, mówiło, że już widać tutaj było postępy w budowaniu. Nie było to tak tragiczne i myśleliście, że tak to wyglądało, ale jak widać nie, domki z kobla też były. No i zamki ze stone'a. To jest mój pierwszy domek na tym save'ie. Um, tak. W sensie ja tu nie mam dużo słów. <laughs> Ścieżki mi się podobają. To są bardzo proste ścieżki, które no, no to się nie mogło nic nie udać, bo prościej to się już nie da. Jak widać przy zmianie wersji standardowo problemy z generowaniem się świata, ale to nas nie interesuje. To jest jedna z tych rzeczy, które zachowuję tutaj bardziej sentymentalnie. To z kolei to są moje latające ogrody, które miały być fajne.
E, no są zdecydowanie latające. Lasy. I jak widać, lasy w tym stylu Nereś budowała od zarania dziejów, także um, żadna nowość, że na każdym sezonie Craftona czy Craftcade'a wcześniej również pojawiają się takie <laughs> rzeczy wykonywane przeze mnie. No, no, no nie ma niespodzianek. Wiecie co? Kiedyś mi się naprawdę wydawało, że wykopałam tu strasznie wielką dziurę do tej kopalni. No cóż. To jest piękna farma grzybów, a tam oto, w tym dziwnym pseudodrzewie jest kolejna farma grzybów, która była zdecydowanie większa. E, no ta nigdy nie została zabudowana, tamta wygląda trochę lepiej, a tu jakaś latarnia morska. I jak widać, no powiedzmy sobie wprost, nie jest to szczyt jakichś budowniczych możliwości, ale całkiem spoko, prosta latarnia morska, z której chyba nigdy nie miałam okazji skorzystać. Wydaje mi się, że tak, coś tutaj miało być, ale nigdy nie powstało. Za zameczkiem jednak pojawiły się farmy zwierząt i trzeba tutaj było przejść przez świnie, owce i wtedy można było się dostać do krów, ale, ale, ale krowy miały też swoje boczne wejście, także uch, przywileje. Szkoda, że takie ukryte, bo ciężko tutaj trafić. I przechodzimy do jednego z największych projektów, który udało mi się tutaj wykonać. Jednego z największych, bo jest jeszcze jeden, równie duży, tylko że nie wysokościowo. Zobaczcie, to jest drzewo i ono nigdy też nie zostało wykończone. Dlaczego? Nie wiem. Nie pytajcie mnie, zabrakło mi czasu, motywacji, nie mam pojęcia. W drzewie, tak jak mówiłam, są farmy grzybków. O, tutaj. Eleganckie. W środku pomieszczenie miały być oczywiście zabudowane, ale wyszło jak wyszło. Na górze powstały za to ogrody i tarasy, które miały nadawać tutaj efekt takiego prawdziwego drzewa na drzewie. Ach, wyszła beczka, porośnięta beczka, ale jest spoko. Tutaj również znajduje się mob grinder, ponieważ no, przedmioty skądś trzeba brać. Ten mob grinder już zdecydowanie lepiej działa. Także chyba jest ok. I można ubijać moby ręcznie, dzięki czemu zdobywamy sobie również poziom. No ale jakby mob grinderów i innych farm było mało, to tutaj jest taka ładna <laughs> gumba. A za gumbą znajduje się spawner, mob grinder ze szkieletami, jeśli się nie mylę. O nie, creeper. Zwykły mob grinder, zobaczcie, ale ten jest zdecydowanie bardziej wydajny. Patrzcie, co tu się dzieje. I tak, z tego co tutaj tabliczka głosi, to patent był zaczerpnięty od C T S G. Staje się tutaj na tabliczce i czeka, aż wszystkie przedmioty spadną. Tu jest komora zabijająca z wodą. Tak, dokładnie tak jak mi się wydawało i wtedy przedmioty już zostają wyrzucone. Wydaje mi się, że one na tych wersjach właśnie. Na nowych wersjach Minecrafta to nie będzie kompletnie działało, bo przedmioty idą do góry, więc trzeba by było to inaczej rozwiązać. Ale ogólnie, ogólnie ciekawostka. Ciekawe, czy dalej działa tutaj. Słuchajcie, jak tylko wprowadzili light, ten sensor. <gasps> Tu jest jeszcze taki light detector.
Jakby ktoś nie wiedział, to ta rzecz, ta rzecz, zanim wprowadzili sensor światła, ta rzecz sprawiała, że te wszystkie światełka odpalały się automatycznie z nastaniem nocy. Czyli takie rzeczy w Minecrafcie można było już robić, zanim wprowadzili konkr- konkretne bloki. Tu próbowałam pobawić się troszeczkę w dekoracje, ale tu powstały moje okrągłe sztuczne wyspy. One miały mieć, mieć jakąś tam rolę, spełnić rolę. Niestety <laughs> nigdy tam nie dotarłam, bo skończyłam grać na tym świecie. No ciekawie, ciekawie jakby się to rozwinęło. Ten żółty przyklejony budynek to jest też moja stacja metra, która moim zdaniem wygląda całkiem nieźle, nawet jak na dzisiejsze standardy, zwłaszcza biorąc pod uwagę Nether Update i to, jak dużo można by było tu zrobić, używając nie tylko tych, och, nie widać mnie, nie tylko tych zwykłych netherbricków, ale też innych bloków netherowych. Zawsze miałam problem z takimi oto stacjami metra, bo zawsze mi się bardzo podobał ich zamysł, ale nigdy nie miałam jakoś czasu i motywacji, żeby je wykończyć. I słuchajcie, tak oto prezentują się moje pierwsze światy. Nie są ani zbyt rozbudowane, ani zbyt piękne, ale za to są moje i mam do nich dużo sentymentu. Mam nadzieję, że kilka osób z ekipy też będzie chciało pokazać Wam swoje światy, więc zróbmy z tego mały tag i chciałabym otagować Wratheriusa oraz chciałabym otagować Blocza, jeżeli macie swoje najstarsze światy albo y, światy, które macie najstarsze z tych, których macie, to zróbcie taki film, wrzućcie, dajcie znać albo pokażcie na live'ach. Mam nadzieję, że ludziom się spodoba. Trzymajcie się ciepło. Życzę Wam miłego dnia, no i cześć, a ja lecę sobie dalej y, szukać rozrywek bez internetu. Wiecie, w dzisiejszych czasach okazuje się to strasznie trudne. Miłego dnia, no i cześć. Pa, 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 pa.